Cześć, zapraszam wszystkich serdecznie na Open Eyes Economy Summit, który odbędzie się już w przyszłym tygodniu, wtorek, środa w krakowskim A I S ie.
E, Właśnie wyszliśmy ze szwalni podkrakowskiej od Patryka Jedytki, gdzie e, odbywają się ostatnie przymiarki dla Mateusza. E, Szyjemy ubrania e, na wystąpienie, które odbędzie się za kilka dni.
Ubrania oczywiście odpowiedzialne społecznie, czyli z polskiego lnu, z odpowiedzialnych źródeł, szyte tutaj na miejscu, w Wieliczce, tak jak w roku ubiegłym, tylko bardziej udoskonalone.
I bardziej klasyczne w tym roku. I chcemy pokazać, że przede wszystkim nawet w Polsce można znaleźć e, tkaniny świetnej jakości, które są robione u nas w Polsce, e, z naszych przędz. No i
A najfajniejsze jest to, że potem te ciuchy w końcu trafią na rynek i faceci wreszcie będą się mogli tak ubierać.
tak, i będzie, będziemy mieli okazję się spotkać z Wami już za tydzień.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy!